Jeżeli gra, to nie włożę tam baterii, ale jeżeli po prostu się ładnie świeci, to włożę. Bierzemy się za dekorowanie, tylko wy i ja, ale będzie bardzo fajnie. Ja po prostu kocham święta. Witam Was, kochani, w pierwszym vlogmasie na tym kanale. Oczywiście serię vlogmasów musimy zacząć najważniejszą rzeczą, czyli musimy udekorować dom. Bez tego, czym by były te święta? Nie czulibyśmy klimatu. Więc dzisiaj zabieram Was na świąteczne zakupy, kupimy trochę dekoracji, a potem sobie dom ozdobimy. I też taka informacja, chciałabym, żeby wlatywały dwa filmiki, dwa vlogmasy tygodniowo. Mam nadzieję, że mi się to uda i mam nadzieję, że będą Wam się te filmy podobać. Jak macie jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale, to możecie mi napisać w komentarzach. A teraz lecimy na zakupy. Hello, jestem w Action. Powiem Wam, że na razie jestem zawiedziona, jest to naprawdę mało rzeczy. Natomiast moją uwagę zwróciło to, nie wiem, co o tym myślimy, czy to wziąć do pokoju, bo na dół do salonu nie, ale może do mojego pokoju taką pierdółkę? Nie wiem, nie jestem pewna. Właśnie myślę nad tym, kosztuje to 20 zł. I kolorystycznie myślę, żeby pasowało do mojego pokoju, więc może to weźmiemy. Jesteśmy w Pepco i powiem Wam, że tutaj jest taka różnica, jest tak dużo rzeczy. Jestem już w raju i jest oczywiście mega tanio. Trochę nie wiem, jaki wybrać kocyk do pokoju, ale myślę, że ten byłby ładny, bo kolorystycznie by się dobrze spisał z moim kolorem, bo wiecie, tam jest teraz tak różowo-zielono, więc myślę, że ten kolor byłby ładny. A jeżeli chodzi o dół domu, o salon, to tam idziemy w taki czerwony, czerwony. Robimy haul zakupowy. <laughs> Ale jeszcze zanim pokażę Wam dekorację, to patrzcie, co kupiłam! Popatrzcie, co sobie kupiłam! To moje ciężko zapracowane pieniądze, bo niestety marki mi jeszcze nie wysyłają kalendarzy adwentowych. Yeah. Kiedyś, kiedyś to się stanie. Natomiast kupiłam sobie taki z Douglasa za 350 zł, ale jestem tak szczęśliwa. Czekajcie, ja mam włączony mikrofon? Chyba tak. Za 350 zł i jestem tak szczęśliwa z niego, bo słyszałam tyle polecajek i wysłałam też mojej przyjaciółce, of course, żeby sprawdziła, czy on mi się spodoba i powiedziała, że tak. A już kilka lat z rzędu jej wysyłałam różne kalendarze, nigdy nie usłyszałam słowa tak. Więc mam nadzieję, że będzie super i tak, nie nagrałam Wam go, jak go odbierałam, bo nagrałam to na TikToka, ale no po prostu go zamówiłam do Douglasa, odebrałam and that's it.
Będziemy otwierać, będziemy otwierać. I teraz, kochani, bierzemy się za haul wszystkich rzeczy. Może zrobimy to mniej więcej po kolei. Zaczniemy od Pepco. Kocyk do mojego pokoju, który Wam pokazywałam, że się nad nim zastanawiam. On jest tak milusi. Jak go położyłam w ogóle tutaj na łóżku, to ja widzę, że on będzie dobrze pasował. Że kolorystycznie do tych plakatów będzie naprawdę ładnie pasował. I tak jak Wam pewnie mówiłam, ja chcę iść na dół w kolory czerwone, a tutaj u góry trochę, wiecie, tu się w moim pokoju naprawdę dużo dzieje. Jeżeli nie wiedzieliście, jak wygląda mój pokój, to zapraszam Was do wcześniejszego filmu, tam jest pokój z całej przemiany. Tu się naprawdę bardzo dużo dzieje kolorystycznie, więc nagle dowalać się takiego czerwonego, świątecznego, no niezbyt. Dlatego myślałam, żeby tu pójść tak delikatnie i wiecie, on jest niby biały, ale ma też akcenty, widać, że jest świąteczny, ma akcenty czerwone, ma akcenty czerwonego, zielonego. Wybaczcie, jestem już tak głodna. W ogóle, wiecie, ile mi to wszystko zajęło? 6 godzin. Docencie, docencie. I tak, przejdziemy sobie po kolei przez Pepco i na końcu Wam napiszę mniej więcej, ile wydałam za wszystko. W sensie, nie mniej więcej, tylko po prostu ile wydałam za wszystko. I tak, tutaj Sweet Guy, no jakby co mam Wam powiedzieć? On będzie na tym moim fotelu sobie siedział, mam nadzieję, że będzie dobrze się tam prezentował. Kolejna rzecz do robienia pierniczków. Rękawica? Nie wiem po co, ale żeby jakieś ozdoby w kuchni były, jakiś klimat świąteczny w kuchni, bo kuchnia nigdy nie jest ozdobiona u nas, a teraz w końcu trochę będzie. I właśnie jak mówię o kuchni od razu, to patrzcie na nich. Patrzcie na nich, czy oni nie są najsłodsi. Myślę, że są. Kubek. Ja mam ogólnie dużo kubków świątecznych, więc spoko, w sensie dużo, z 5, ale chciałam też nowe i wiecie co zapomniałam? Kupiłam tylko ten jeden, więc i tak cieszę się z niego. W ogóle on wygląda, że chce się w nim wypić kakao. Też tak czujecie? Bo ja tak czuję, że chcę w nim wypić kakao. I finalnie kupiłam tylko jeden kubek z tych wszystkich sklepów, bo jakby zapomniałam o kubkach. I jeżeli chodzi o kuchnię, to mamy kolejne rzeczy, czyli takie ściereczki. Och, w tym to ja się totalnie zakochałam i wyobraźcie sobie, że ten talerzyk kosztował 12 zł. Jestem po prostu zakochana. I teraz już chyba serio ostatnia rzecz z Pepco to jest ten słoiczek i w nim będą pierniczki i to będzie stało na stole w kuchni, wiecie, tam w kuchni, salonie na dole jak mam duży stół, to to będzie tam leżało i jestem w tym totalnie zakochana, a kosztowało 10 zł. Kocham. Te pierniczki tam będą. Kocham je. I tak, tutaj jest kwota, którą wydałam w Pepco. Dajcie znać, czy dużo, czy mało. Moim zdaniem, patrząc na to, ile rzeczy mam, to nie jest wcale tak dużo, więc lecimy dalej. Kolejny sklep to jest Sinsay. Czy ja muszę coś więcej mówić? Ona jest po prostu idealna. Ona jest po prostu idealna. Z tego jestem naprawdę zadowolona. Zresztą z wszystkiego jestem zadowolona, więc jak to powtarzam setny raz, to wybaczcie. Ale kocham to. To i obok, już odłożyłam ten słoik, ale wiecie, on też był taki trochę piernikowy. Będzie to idealnie wyglądało i to będzie leżało koło siebie na stole.
Następnie mamy jakąś taką pierdółę, po prostu ozdobną. Zielone poszewki na jaśki, białe poszewki na jaśki i czerwone poszewki na jaśki. I w planach mam, żeby one były na małych stolikach na dole. I tutaj wyświetliła się kwota, którą wydałam w Sinsaju. Yeah, trochę pieniędzy wydałam, a to jeszcze nie wszystko. I ostatni sklep, czyli Action. I tutaj byłam najbardziej zawiedziona i to chyba widzieliście i zaczęliśmy tym sklepem, więc zaczęłam trochę ze słabym humorem. Natomiast kolejne sklepy nas uratowały. Taka poduszeczka z Action. Naprawdę mi się podoba. I to jest jeszcze, wiecie, na baterię i to się jakkolwiek świeci. Jeżeli gra, to nie włożę tam baterii, ale jeżeli po prostu się ładnie świeci, to włożę. Nie wiem, po co to wzięłam. Naprawdę nie wiem, po co to wzięłam i kosztowało mi to jakieś 13-12 zł. Mówmy sobie, że lepiej będzie wyglądać kuchnia. I ostatnia rzecz i najważniejsza, bym tak powiedziała, to jest obrus i z niego jestem naprawdę zadowolona. Mam nadzieję, że będzie dobry, dopasowany, bo tak trochę na oko te wymiary. A jeszcze wybaczcie, zapomniałam. Tutaj jest kwota, którą wydałam w Action i teraz to sobie idzie i wchodzi kwota, którą wydałam na całych zakupach. Nie jest źle, tak myślę w sumie. W sensie to jest dużo pieniędzy i jestem biedna znowu. Natomiast patrząc na to, ile rzeczy tutaj jest, to myślę, że nie jest źle. I jeszcze mam ozdoby z tamtego roku, więc myślę, że jak to wszystko razem ułożymy, to będzie ładnie, fajnie i tak dalej, więc tak, czekam na mamę i idę razem z mamą ozdabiać domek, więc widzimy się za chwilkę. No dzień dobry kochani, w kolejnym dniu. Niestety wczoraj z mamą nie ozdobiłyśmy domu, wezmę się za to dzisiaj sama, bo już było późno, byłyśmy zmęczone i było ciemno, a dzisiaj jest fajniej, jest więcej śniegu, jest klimatycznie, jest też jasno w pomieszczeniu i posprzątałam. Posprzątałam i jestem gotowa, wszystkie ozdoby tutaj są, łącznie z ozdobami z tamtego roku. I tak, bierzemy się za dekorowanie, tylko wy i ja, ale będzie bardzo fajnie. <laughs> Oczywiście pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to włączyć jakąś świąteczną piosenkę. Ale się cieszę, ale jestem podekscytowana. Najpierw na pewno zaczniemy od nałożenia obrusu, żeby tutaj już był obrus. W ogóle mam nadzieję, że on będzie dobry, bo guys, ja nie wiem, ja trochę wzięłam to na oko i nie jestem tego pewna. Wiecie, że to jest w ogóle moje takie pierwsze dekorowanie. Po pierwsze, to są moje pierwsze vlogmasy, bo dopiero zaczęłam nagrywać kilka miesięcy temu, więc nigdy nie robiłam vlogmasów, zawsze oglądałam. Kochani, jest perfekcyjnie. Jest idealny rozmiarowo. W ogóle w kamerze trochę wygląda taki czerwony, a on jest taki bordowy, bym powiedziała. Taki naprawdę mocny czerwień i ten złoty się tak fajnie wybija. Bardzo mi się to podoba. Wiadomo, teraz tu jest jeszcze trochę pierdolnik, ale to zaraz ogarniemy.
Jak widzicie, tutaj ozdobiłam poduszkę i tam też. I teraz robimy tutaj stoliczek. I w ogóle chciałam Wam powiedzieć, żebyście pisali w komentarzu, co u Was, w ogóle jak Wy spędzacie święta. To mnie zawsze ciekawi, jak ludzie spędzają święta. O nie, to jest trochę, widzicie, pogniecione, ale to się wyprostuje. Nie wiem, czy to nie jest za małe. Guys. <laughs> Myślałam, że to będzie większe na tym stoliku. Ale dobra, no jeszcze oprócz tego świeczka, która miała iść tam, ale tam mi się zlewa z tym obrusem, więc myślę, że tu też się zleje, ale nie aż tak. I serio chciałabym, żebyście dali znać w komentarzach, jak wy obchodzicie święta, jak to u was wygląda, żebyśmy mogli sobie o tym po prostu porozmawiać, bo ja kocham święta, kocham grudzień, to jest mój ulubiony czas. Jedyne, czego nie lubię, to pogody. Bywa ciężko, ale na przykład ja nie jestem osobą wierzącą i ludzi często to dziwi, że ja obchodzę święta i że ja kocham święta, ale nie uważam, że trzeba być osobą wierzącą, żeby kochać święta. W sensie wychowałam się na świętach, więc jak mam nie kochać świąt? Poza tym moja rodzina jest przeważnie wierząca, ja po prostu nie jestem. Dla mnie święta to czas rodzinny, który uwielbiam. Wiecie, jest tak bez spiny, jest tak cozy, jest po prostu cały ten klimat. Mam nadzieję, że będzie silniej jak w święta, naprawdę mam taką nadzieję, bo to jest po prostu najważniejsza rzecz. Tutaj w ogóle mam taką kulę i mam dużo rzeczy, które się świeci, tylko muszę poznajdywać bateryjki. Niestety. I ja przeważnie święta spędzam tak, że Wigilię jestem u jednej strony rodziny, potem u drugiej strony rodziny i pierwszy, drugi dzień też sobie dzielę rodzinami. Natomiast w tamtym roku pierwszy raz spędziłam święta z moim chłopakiem. I właśnie w tamtym roku spędziliśmy pierwsze święta razem. No jak wiecie, my nie mieszkamy razem. Jeszcze, mam nadzieję, że w przyszłym roku zamieszkamy. W ogóle to też jest świąteczne. Zobaczcie to i to też tu stało cały rok. No, ale w tamtym roku spędziłam też trochę czasu z rodziną mojego chłopaka i mój chłopak z moją rodziną, więc w tym roku też na pewno to jakoś podzielimy, znaczy no na pewno, o ile się zgramy czasowo, bo to wiecie, też różnie. I tak mam nadzieję, że się zgramy znowu w tym roku i też spędzimy wspólnie czas, chociaż trochę w te święta. No i tak jak mówię, ja już się nie mogę doczekać, ja po prostu kocham święta, kocham, kocham ten czas i dajcie znać, czy wy lubicie święta, bo coraz częściej słyszę, że ludzie nie lubią świąt i że lubili jak byli mali, a teraz to im zbrzydło, nie chce się im nawet spędzać świąt.
Dół praktycznie skończony, jeszcze tam będzie kilka rzeczy, więc pokażę go całego Wam potem. I już się zrobiło ciemno, bo Jezu, dajcie znać, jak Wy funkcjonujecie, bo mi się bardzo ciężko funkcjonuje, jak o godzinie 15 się robi ciemno. I mam jeszcze dzisiaj tyle rzeczy do zrobienia, a ja się czuję, jakby się dzień skończył i strasznie to jest dla mnie ciężkie. I pokażę Wam właśnie ten cały dół, myślę, że wieczorkiem, bo wtedy zaświecę wszystkie lampeczki, świeczuszki, więc myślę, że tak będzie najlepiej. Gdyby to wyglądało źle, to nagram Wam też jutro rano, jak to wygląda za dnia, ale myślę, że najlepszy klimat będzie wieczorem. I teraz tak, bierzemy się za mój pokój. Jak widzicie, trochę tego pierdolnika to przyniosłam już tutaj wszystkie rzeczy, które mają być w moim pokoju. I tak, bierzemy się za dekorowanie. Ogólnie właśnie sprawa wygląda tak, że dzisiaj nie mam jeszcze choinki do mojego pokoju, będzie taka malutka i nie mamy choinki na dół. Czy ja to mówiłam? Nie pamiętam, ale jeżeli nie mówiłam, to choinka będzie za jakiś czas, za może tydzień, mam nadzieję, zobaczymy. Więc z ubierania choinki będzie osobny filmik, w sensie połączony pewnie z jakąś aktywnością, zobaczymy. Natomiast choinki jeszcze nie ma i choinka doda bardzo dużo na dole, bo będziemy mieć dużą choinkę, dużo światełek, dużo bombek, więc jeszcze nie jest tak stuprocentowo gotowo. Stuprocentowo gotowo? The fuck? No, ale wiecie, o co chodzi. Choinka naprawdę dużo zmieni, więc szkoda, że nie ma już jej dzisiaj w tym odcinku, ale no tak wyszło niestety. Będzie kolejnym razem i ją ubiorę z mamą i może z bratem. Zobaczymy, czy mu się będzie chciało. Więc tak, więc choinka jeszcze dojdzie, więc to, co zobaczycie na dole, to jeszcze nie będzie taki efekt końcowy, bo jeszcze będzie choinka i może jeszcze będzie coś, nie wiem. I to by było na tyle, wszystko skończone, oprócz choinki. Ale będzie, więc zostańcie koniecznie na tym kanale, zasubskrybujcie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak będziemy z mamą ją ubierać. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, jak mi poszło, jak wam się podoba. Ja jestem naprawdę zadowolona jeszcze w tych pieniądzach, bo zawsze można by było lepiej, ale w tych pieniądzach myślę, że jest naprawdę fajnie. Dajcie też znać, czy wy już dekorowaliście dom, czy dopiero będziecie dekorować, jak w ogóle obchodzicie święta, jak to u was wygląda. Chętnie z wami popiszę. A ja bardzo dziękuję wam za oglądanie i nie mogę się już doczekać kolejnych vlogmasów, więc widzimy się w kolejnych filmikach.